Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj wam pokażę, jak grać Mortisem, więc yy, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, ale jeszcze zanim zaczniemy, to przeczytam nowych wspierających, jakimi są A K K K, Kapirut, Oskar Piotrowski, Maxor, Sopkrycha, Kibic Jagi Brawl Stars, K C T X Lemon X, Michał Zalewski, Czarna Wdowa Nowak, Adam, Filip Stawski, Klocuch, Kamil Jakubowski, Rodo Dawid, Zeur T V, Nikt, Drawix Brawl Stars, S N D oraz Astro dwanaście. Dziękuję za to, że mnie wspieracie. Bardzo wam za to dziękuję. A my już sobie, o nie, nie, nie chcąc kliknąłem Big Boxa, no cóż. Punkty do B zawsze się przydadzą, ale no lipa trochę, że go otworzyłem. Dobra, weźmy sobie yy, Mortiska, jest Mortisek, jak widzicie siedemset wbite. Zaraz wam pokażę tutaj nagrania. Ja to już nagrywam po wbiciu Mortisa, więc wy będziecie widzieli walki yy, troszkę przed, jak dobijałem te siedemset. Ale tak, mm, zobaczmy sobie. Mortis ma pięć tysięcy trzysta dwadzieścia życia, tysiąc dwieście sześćdziesiąt ataku oraz jego ult ma tyle samo. I pierwszy Star Power powoduje, że mm, jeśli kogoś zabijecie, to dostajecie tysiąc osiemset życia. Jest to dosyć spoko Star Power, lecz wolę ten drugi, który powoduje, że macie taką, taki pasek ładujący się jak, e, pasek u Bibi na przykład. I właśnie przez to wasz atak jest dłuższy. No i teraz jeszcze wam powiem o jakich, na jakich trybach grać, e, tutaj Mortisem, a więc Mortis jest mega dobry na ten nowy tryb Present Plunder. Za chwilę zobaczycie nagranie, jak mi szło i powiem wam, nie umiem grać Mortisem, ale prosiliście o taki odcinek. No ja sobie myślę, no bo ostatni odcinek jak grać był jeszcze przed update'em, no i ja tak myślę, kurde, no bo ciężko będzie zrobić taki film, skoro ja niezbyt dobrze gram Mortisem, a wyszedł ten tryb i powiem wam, że Mortis jest mega kozacki, więc dopóki jest ten tryb, to grajcie Mortisem. Potem mamy Gem Graba, na Gem Grabie też się spoko gra Mortisem, choć yy, szczególnie wolę jakoś ten Present Plunder. Na Showdownie ja nie gram totalnie Mortisem, Brawl Ball też może być spoko Mortis, yy, Siege, no może tam zbierać te śrubki i tak dalej. Bounty, no nie gram Bounty, Heist tym bardziej. Lone Star oraz Takedown też. Jeszcze Lone Star może być czasami od mapki, zależy, widzę, że dużo Mortisów gra. Więc to by było na te tryby, a my już przechodzimy do nagrań. Dobra mordeczki, a więc lecimy z pierwszą gierką Mortisem.
E, Ja tutaj mm, będę próbował brać te prezenty. Jak widzicie, jest to mapka, y, podczas której ten statek się porusza na prawo i lewo, co można fajnie wykorzystać. Na przykład teraz y, biegnę w tą stronę, w którą statek się przechyla. Wtedy szybciej biegam i bardzo szybko tutaj wziąłem ten prezent i mamy już jeden punkt w y, dwadzieścia sekund, więc jest to bardzo fajna opcja. Teraz próbuję tam coś wejść, le- lecz e, no ciężko będzie, ponieważ e, jest Jessie, Dynamike oraz wieżyczka. E, Kopnąłem to raz. Jest El Primo, mam nadzieję, że on to podniesie. Tak, podniósł, więc ja teraz zdążę, bo jak ktoś to podniósł przede mną, to y, zdążę tutaj, ale Szelka już wzięła i trafiła to, więc naprawdę bardzo dobrze. Dajemy play againa i zagramy z nimi jeszcze raz. Gierka trwała jakąś minutkę, coś takiego, więc jak widzicie, Mortisem na nowym trybie można naprawdę zagrać bardzo dobrze, więc lecimy już z kolejną gierką. Tym razem zrespiło nas u góry, bo jest ten lag. E, Mam nadzieję, że to naprawią. Pewnie jak oglądacie ten film, to już tego laga nie ma. Mm, Okej, mamy tutaj team Dynamike, Mortis oraz Frank. No to Dynamike naprawdę bardzo źle tutaj gra, ponieważ został na obronie. I jak widzicie, ja tutaj kopię ten prezent i przemieszczam się do przodu, przez co y, bardzo szybko mogę ten prezent zanieść do naszej bazy. Zajęło mi to jakieś piętnaście sekund od początku gry. Wziąłem prezent, biorę już drugi, jak widzicie. Zobaczcie, kopię go. Nawet nie muszę go kopać, ponieważ no bez problemu tutaj wygrywamy. trzydzieści sekund gierka trwała, wygraliśmy, plus osiem pucharków na poziomie sześćset osiemdziesiąt. Tak jak mówiłem, nie jestem jakimś bardzo dobrym Mortisem, no ale te gierki według mnie dobrze wyszły i chciałbym je wam pokazać. Zresztą najlepsze będzie na koniec. Zobaczcie sobie, teraz gram z innym teamem, mm, jest to team Rosa, Bo oraz ja jako Mortis przeciwko El Primo oraz Jessie. E, Teraz ch- ładnie tutaj schodzę e, po tej stronie, gdzie no szybciej biegnę, po prostu podałem do Bo, Bo podał do Rosy, no i Rosa trafiła, zajęło to dwadzieścia sekund. Ja już tutaj lecę znowu. Mm, Muszę minąć tutaj tego El Primo, bo on będzie mnie kontrował. Jessie na szczęście mnie teraz nie trafiła, jest tutaj e, jej działko, ale ja myślę, że przeżyję to, chociaż wezmę prezent. Jak widzicie, kopię prezent, y, daszuję do przodu i jest to idealna odległość. Zrobiłem tak znowu. Jeszcze raz. Nawet teraz nie musiałem. Rosa trafia gola, kolejna gierka wygrana, trzecia. Więc jak widzicie, idzie to bardzo szybko. No i teraz brakuje mi jedynie ośmiu pucharków do siedmiuset.
Więc naprawdę bardzo szybko można sobie powbijać pucharki na tym trybie Mortisem. Grając z randomami widzicie, kolejny team mam. Y, Tym razem jest to Bull, y, Nita oraz ja jako Mortis y, przeciwko Shelly, Darylowi mm, i ośmiu-bicie, więc to będzie dla mnie ciężkie. Zresztą zobaczycie, to będzie najdłuższa gierka. Udało mi się wziąć prezent, kopnąłem go dwa razy. No i ten ośmiu bit mnie niestety zabił. Mam nadzieję, że Nita albo właśnie Bull podniosą ten nasz prezent. Yy, tutaj Shelka z Darylem udało im się wziąć nasz prezent, przez co zanieśli go do siebie i mają już jednego punkta. No i teraz będzie mi bardzo ciężko, ponieważ Shelka będzie cały czas tutaj broniła tego. Ja tutaj próbowałem mm, jakby udawać, że jestem A F K, przez to jakby ona do mnie podeszła, to bym zdaszował i mógł wziąć ten prezent, no ale niestety się nie udało. Mimo tego spróbowałem, wziąłem ten prezent, coś tam go ruszyłem. Nie z-, nie zrobiło to zbyt wiele, e, no bo i tak nie udało im się tego wziąć. Jak widzicie, znowu tak zrobiłem, ale mimo tego, że nie ruszam tego prezentu o jakieś duże odległości, to ośmiu bit oraz Shelka muszą się cały czas bronić. Jak widzicie, podeszła teraz nas Shelly z Darylem, a ośmiu bit został, bo wie, że jak ja tam dojdę, to będzie miał duże problemy. Teraz niestety ja zdedałem, więc ośmiu bit sobie wyszedł, ale ja już teraz y, idę po ten prezent. Mimo tego, że jest Shelly z Darylem, spróbuję tam jakoś przejść. Zultowała mnie, uleczyłem się coś, znowu ruszyłem coś, ten prezent. Jeszcze jest tam Bull, więc to może być naprawdę spoko. E, Daryl tutaj ruszył nam coś prezent, ale on już wraca na swoje miejsce. Nita również jest na ataku, Bull umarł. Teraz y, spróbuję coś podejść, no niestety mam już loła. Mm, Daryl tutaj podjeżdża nas, więc będzie ciężko. Wszyscy wracamy na obronę. No teraz może być naprawdę ciężko, dobra. Zabiliśmy go w miarę blisko od naszej bazy. Teraz ja spróbuję jakąś presję wywrzeć na naszych przeciwnikach. Biorę tutaj tego gifta, kopnąłem go na ulcie, to jest bardzo ważne, jak widzicie udało mi się go kopnąć na ulcie, podać do Bulla. Przez co teraz no będziemy mieli bramkę, znaczy no zaniesiemy gifta na swoją bazę. Podniosłem gifta, rzucam go do przodu, dziesięć sekund zostało, tutaj Bull z Nitą zabili tą szelkę i jest, mamy gifta. Jeszcze Daryl tutaj nam spróbował wziąć naszego, no ale niestety mu się nie udało. No i teraz jesteśmy w trójkę na ataku, jeszcze Nita rzuci miśka, dokładnie. Ja jeszcze tutaj y, wyrzuciłem trochę tego gifta, więc naprawdę teraz będą w bardzo ciężkiej sytuacji, aby z tego wyjść.
O, tutaj gift podany na ulcie, no i ja strzelam. Mamy czwartą gierkę wygraną, więc jak widzicie, idzie tutaj bardzo łatwo, yy, więc polecam wam grać Mortisem na tym trybie. siedemset wbite, nie miałem jeszcze siedemset nigdy na Mortisie, mimo tego, że nie umiem nim grać, to w miarę mi tutaj gierki wychodziły, więc ja już wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Cześć!